Pierwszy mecz w barwach Lechii, zero zero z Koroną. Chyba nie tak do końca wyobrażaliście sobie ty i zespół to spotkanie.
Na pewno nie, cel tutaj był tylko jeden, trzy punkty, aczkolwiek okazało się, że drużyna Korony cofnęła się i nasze akcje już nie były tak składne, ani w ogóle praktycznie nie dochodziliśmy do stuprocentowych sytuacji, oprócz której, tej, której miał Kuśwa i e, Makuszewski, więc musimy zdecydowanie poprawić grę, szczególnie w ofensywie, w rozgrywaniu piłki to zupełnie jest za wolno, co my dzisiaj robiliśmy i mam nadzieję, że to z biegiem czasu przyjdzie, ponieważ jest nowa drużyna, nowy trener, wszystko w trakcie budowane, ale na to czasu nie ma i trzeba to jak najszybciej zrobić.
A ty ze swojego występu możesz być zadowolony?
No nie do końca, skoro drużyna nie wygrywa, to najważniejsze są trzy punkty wtedy, ale tak skończymy mecz u siebie zero zero, kibice niezadowoleni, my niezadowoleni, nikt nie jest dziś zadowolony.
No tutaj zdiagnozowałeś te problemy, które mieliście w dzisiejszym spotkaniu. Kolejny mecz z Piastem Gliwice już, już za tydzień. Uda się wyeliminować te braki?
Na pewno część, ale nie wszystkie naraz, tak? Mam nadzieję, że bardziej odważnie zagramy i stworzymy więcej sytuacji, no i wygramy w końcu mecz.